Dzisiaj ma być podpisane porozumienie, w myśl którego gmina przejmie nieruchomości, które tutaj się znajdują jakby na zapleczu tego torowiska. Na tych terenach powstać ma właśnie taki węzeł integracyjny parkuj i jedź. Czyli zaparkuj tutaj samochód w miarę bezpiecznie, w dobrych warunkach i dalej kolej metropolitalna wita, tak samo jak Wars wita nas, tak kolej metropolitalna będzie witała mieszkańców gminy Dziemiany.
A powiemy, kiedy na przykład są takie plany, żeby rzeczywiście zacząć realizować te inwestycje?
Wszystko zależy od dzisiejszego dnia, stąd tutaj dla nas ten dzień taki ważny, dla nas, dla mieszkańców gminy Dziemiany, dla braci kolejarskiej i myślę dla wszystkich tych, którzy no, mają jakby na sercu wszystko to, co wiąże się z transportem publicznym. To odciąży nasze szosy, nasze drogi, ta właśnie kolej metropolitalna, a kolej, która między Kościerzyną a Chojnicami, a dalej Trójmiastem będzie łączyła tą część Kaszub z metropolią trójmiejską. Myślę, że w prędkości 120 km na godzinę no, będzie atrakcyjna dla wszystkich korzystających z transportu publicznego.
Ale jeszcze nie możemy powiedzieć, kiedy dokładnie na przykład tutaj ruszą prace.
No jeszcze na razie nie możemy. Dzisiaj po podpisaniu tego wstępnego porozumienia no, będziemy już o cały krok milowy bliżej. Przyjechali również pan poseł Stanisław Lamczyk. Bardzo witam serdecznie pana posła. Przyjechali również przedstawiciele władz kolei. Panie dyrektorze, bardzo serdecznie witam, bo to dzisiaj właśnie pan dyrektor będzie osobą, która symbolicznie, jak rozumiem, podpisze z nami taki układ partnersko-towarzyski, prawnie obowiązujący, według którego my jako samorząd gminy Dziemiany przejmiemy nieruchomości, te właśnie, na których się znajdujemy, a powstać tutaj ma kolejowy węzeł integracyjny według zasady parkuj i jedź. Jeszcze raz serdecznie witamy, panie marszałku. Proszę państwa, są z nami przede wszystkim mieszkańcy gminy Dziemiany, ale to jest brać kolejarska. To są pracownicy kolei. Panie marszałku, prosimy o parę zdań, jeśli można. Bardzo proszę.
Zaprosiliśmy też dziennikarzy. Jak wiadomo, ruszyła Pomorska Kolej Metropolitalna, ale Żeby to był w pełni projekt taki, jak sobie wymarzyliśmy, to potrzebujemy oczywiście zakończenia tych prac, które trwają na tych odcinkach. Jak Państwo wiedzą, nie możemy pojechać nawet do Chojnic, bo modernizowany jest odcinek linii kolejowej pomiędzy Brusami i Chojnicami. Żeby linia kolejowa, nie tylko modernizowana linia kolejowa, po której mają jeździć pociągi, ale budynki stacyjne były też wizytówką takich gmin. Dzisiaj podpiszemy już drugą umowę. Pierwszą podpisaliśmy w Somoninie, druga będzie podpisywana tutaj właśnie w Dziemianach Kaszubskich, trzecia w Brusach.
Właśnie kolej metropolitalna w tym tygodniu właśnie już ruszyła i załóżmy będzie zasilała potokiem pasażerów również z Kaszub tutaj i z Dziemian, i z Brus, i z Chojnic. Dlatego też proszę właśnie pana wójta i pana właśnie znaczy no, dyrektora Krzysztofa Piekarskiego o właśnie podpisanie tych właśnie ważnych dokumentów w tym dzisiejszym spotkaniu.
Proszę Państwa, podobno będziemy jechali z Dziemian do Trójmiasta z prędkością 120 km na godzinę. Są tutaj mieszkańcy Dziemian, pracownicy kolei już emerytowani i czynni pracownicy. Myślę, że ta prędkość no, na dzisiaj wydawałaby się być zawrotną, rzeczywiście będzie osiągana.
Panie pośle, co oznacza ta umowa dzisiaj podpisana w Dziemianach?
Znaczy, że to jest początek znaczy rewitalizacji tej całej linii, bo rozpoczynamy od dworców, bo jak wiemy, na tej całej linii już dworce po dniu dzisiejszym będą przekazane samorządom i samorządy będą realizowały program rewitalizacji tych obiektów, ale przede wszystkim będą budowały parkingi, parkuj i jedź. Parkingi bezpieczne dla pasażerów, dla mieszkańców danej miejscowości, że zostawi pojazd tutaj i ten pojazd będzie bezpieczny, pojedzie dalej do pracy, pojedzie do szkoły czy do miejsc kultury. I dzisiaj też jest taki dobry dzień, ponieważ no, marszałek mówił, że ta linia będzie rewitalizowana środków właśnie znaczy regionalnych. To jest bardzo, bardzo istotne, bo tak byśmy musieli czekać małymi kroczkami, to chciała robić Polskie Linie Kolejowe, ale to będzie, załóżmy, myślę, trwało do 2017 roku, 2018 i ta linia będzie, załóżmy, osiągała prędkość do 120 km na godzinę. Jak wiemy, przejazdy wszystkie są robione i rzeczywiście, jeżeli teraz ta koncepcja będzie realizowana, pociąg jadący z Chojnic do właśnie Trójmiasta, do miejsc pracy, będzie zatrzymywał się tylko przy węzłach integracyjnych, czyli załóżmy, będzie tylko w danej gminie się raz zatrzymywał To w ciągu półtorej godziny z Chojnic się zajedzie do właśnie Trójmiasta, czyli do miejsc pracy. Także dla tego regionu jest bardzo istotne, bo to jest spadek bezrobocia. O to się nam rozchodziło, żeby ludzie stąd dojechali sobie do pracy, do stoczni, do portów, czy właśnie do kolei, do właśnie Trójmiasta, tak jak to było kiedyś.
W Trójmieście ta kolej metropolitalna już działa, a kiedy zacznie jeździć tutaj u nas na Kaszubach?
Tak, no, jeśli tylko będzie wyremontowana ta linia, to będzie jeździło. Od 1 października zacznie jeździć do Kartuz, do Kościerzyny. W następnym etapie zostaną Chojnice i Bytów. Także ta kolej metropolitalna będzie jeździła, załóżmy, po całym Pomorzu. Jest to integracja, znaczy jest to właśnie komunikacyjna całego Pomorza. Także pierwszy krok zrobiony dzięki inwestycjom właśnie marszałkowskim. Teraz drugi krok robimy i to jest ważne dla całego regionu.
A możemy jeszcze tylko powiedzieć, kto podpisał te porozumienia dzisiaj?
Dzisiaj porozumienie podpisał pan wójt Dziemian, jak również dyrektor kolei nieruchomości, pan Krzysztof Piekarski.
Dziękuję uprzejmie. Dziękujemy pięknie.
Dziękuję.